Siemanko, z tej strony AgroRolnikTV. Sorki, że dzisiaj nie ma normalnego filmu, ale jakoś nie dałam rady nagrać. Jutro będzie Lego. Będzie Lego, spokojnie będzie. Sorki, że dzisiaj nie ma filmu, ale nie dałem rady nagrać. Dzisiaj taki film informacyjny, że możesz zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, bo patrzcie, już mamy 3920 subów, także już coraz więcej, a niedługo też będzie konkurs. Także serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia lajka pod najnowszym filmem. Jeżeli chcecie zobaczyć filmy stare jakieś czy coś, nie do końca stare, ale jakieś stare, to polecam w playlisty wejść. Macie tutaj sporo filmów. No i po prostu dzisiaj taki filmik. Także zostaw suba, lajka w górę, zostań na moim kanale. No i trzymajcie się, cześć i pa pa.